Radio BK Live, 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 Radio BK Live. Minęła właśnie
11.
w Radiu BK Live.
Wiadomości przygotowała i przedstawi Justyna Krzysztanowicz.
Policjanci z Makowa Mazowieckiego zabezpieczyli dużą ilość nielegalnego towaru. Podczas działań operacyjnych na terenie gminy Płoniawy Bramura znaleziono blisko 10 tysięcy sztuk papierosów i 16 kg tytoniu bez polskich znaków akcyzy. Nielegalny towar, którego wartość rynkowa to ponad 22 tysiące złotych, należał do 65-letniego mieszkańca. Gdyby trafił do sprzedaży, Skarb Państwa straciłby niemal 40 tysięcy złotych. Mężczyźnie grozi teraz wysoka grzywna. 55-letni Jarosław D., znany jako Duch, główny podejrzany w sprawie handlu fentanylem, pozostanie w areszcie na kolejne 3 miesiące. Śledczy złożyli wniosek do sądu, by móc kontynuować postępowanie. W związku ze sprawą zatrzymano też 30-letniego mieszkańca Małopolski, który sprzedawał wysyłkowo ponad 420 tabletek z fentanylem. Przypomnijmy, że od początku roku w Żurominie zmarły 3 osoby po zażyciu tej substancji. W minionym tygodniu patrol policji z Żuromina zatrzymał w Bieżuniu kierowcę Volkswagena, który mrugając światłami ostrzegał innych kierowców o kontroli drogowej. Jak się okazało, 48-letni mieszkaniec powiatu pruszkowskiego posiadał prawomocny zakaz prowadzenia pojazdów obowiązujący aż do 2027 roku. Sąd orzekł wobec mężczyzny 4000 zł grzywny, 5000 zł nawiązki na Fundusz Pomocy Osobom Pokrzywdzonym oraz przedłużył mu zakaz prowadzenia pojazdów o kolejny rok. Jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej w Dziębakowie wzbogaciła się o nowoczesny sprzęt drona DJI Matrice 4T. To pierwszy tego typu sprzęt w powiecie sierpeckim. Urządzenie pomoże strażakom w akcjach poszukiwawczych, monitorowaniu pożarów z powietrza oraz ocenie zagrożeń. Po te i wiele innych wiadomości zapraszamy na naszą stronę internetową www.wsierpcu.pl.
Pogoda w Sierpcu.
Sprawdźmy, jak kształtuje się pogoda w Sierpcu. Za oknem słońce i przyjemne 18 stopni, które urośnie do maksymalnych 24. Wiatr powieje z zachodu z prędkością 8 km na godzinę. Co ważne, w ciągu dnia nie grożą nam żadne opady. Możecie śmiało planować aktywności na świeżym powietrzu. Podsumowując, piękny słoneczny dzień przed nami, ciepło i bezdeszczowo.
Pogoda w Sierpcu. Radio BK Live.